Okej, budzicie się rano. To jest dzień, w którym macie przejąć konwój.
Ja, kurde. Zapomniałem o tym.
No mieliście rano iść do Rogera. Po klucze.
No tak.
To właśnie to chcemy zrobić. Znaczy, no ja odpalam tego Camaro i do Rogera.
Sam jedziesz, rozumiem, tak?
Weź podejdź po mnie.
No to podjeżdżam
Ja rano wstaję, wiesz, tam opatrunek zrobiłem, przebieżkę poranną, dam radę czy nie?
pod Blade.
No raczej nie. To nie są poważne obrażenia, masz lekkie obrażenia, ale widzisz, że kula po prostu przeszyła ci nogę na wylot.
Poćwiczyć? Mhm.
Także jakby ktoś, kto się zna na jakimś opatrywaniu ran, spojrzał na to, by nie zaszkodziło. Kulejesz.
Mhm.
No dobra, podjeżdżasz pod dom Blade'a.
Mhm. No i...
Wchodzisz do samochodu, tak?
Blade.
Wchodzę.
No i czujesz taki swądzik delikatny.
O, człowieku, coś ty tu robił.
No gość spał w samochodzie, nie?
Spałem.
No ale proszę cię.
No, uroki spania w samochodzie.
Dobra. Ja tam, wiesz, ja tam wszystkie swoje rzeczy, te liny i to wszystko mam w ten... Wrzuciłem do Camaro, do bagażnika.
No spoko.
Tamtym w bagażniku to chyba wszystko jest.
Tak. Znaczy nie, ja mam tam wykrywacz ruchu, lornetkę laptopa i linę 20-metrową, udźwig 500 kg.
Znaczy ja te swoje rzeczy, a te bronie powiedzmy przełożyłem pod siedzenia jakby tylnie.
Spoko.
Trzeba zaadaptować to pod transporter opancerzony te Camaro.
W momencie, jak jedziecie samochodem, to przychodzi ci wiadomość na telefon.
A. No. Mi?
Mhm.
Okej, no to patrzę na telefon.
Wiadomość, numer nieznany.
Mm.
Plik nazywa się ciężarówka.
Otwieram.
No dobra, spoko. Otwierasz, widzisz, masz napisane ciężarówki, ranna dostawa, popołudniowa dostawa i wieczorna dostawa. Masz godziny rozpisane, ranna około 6 rano, popołudniowa około 14 i wieczorna około 19.
A teraz mamy godzinę?
No okej. Właśnie.
6 rano.
Okej. A koło której jest ta pierwsza? Bo nie ścięło cię u mnie przynajmniej.
6.
A, okej, kurde. No dobra, no to jedziemy do Rogera.
No spoko. Wbijacie do baru, bar zamknięty.
No to jedziemy do tego, do mieszkania jego.
No podjeżdżacie, Roger akurat nie wychodzi z domu.
Mhm, okej, no to siema Roger, my po kluczyki przyszliśmy.
No wejdźcie, wejdźcie, Mallory jest w domu, dam wam klucze. No i poszedł.
Mhm.
Dobra, ja mu po drodze, wiesz, przybijam mu pionę i z kieszeni wyciągam ten pierścień taki, co tam miałem go schowanego.
Dobra, dzięki, zajmę się.
To wchodzimy do jego domu, nie?
No, widzicie, tam Mallory się szykuje do wyjścia. O, dobrze, że wpadliście.
Cześć Mallory.
Cześć, cześć, buzi, buzi.
Macie klucze, tylko proszę was, nie zróbcie bałaganu. Daj wam klucze.
No dobra, okej.
Mieszkanie jest 4 przecznice stąd.
No to dzięki, dzięki.
Okej, znajdziemy, dzięki.
Dzięki na razie, nie? Zamykamy za sobą drzwi do Camaro i do tego mieszkania.
No spoko. Podjeżdżacie. Mieszkanie, podobne drzwi takie jak były u Rogera. Solidne, wejście główne.
Mhm. Mam rozumieć z zamkiem.
Tak, tak, porządne, solidne, stalowe drzwi z zamkiem na klucz.
No.
Trochę bardziej skomplikowany klucz.
Biorę... No to ja biorę torby z bronią i wszystkie swoje rzeczy. No i kieruję się w stronę tego domu. Znaczy drzwi, o. I daję temu Blade'owi kluczyki do Camaro.
Okej, to ja też idę do domu.
No spoko, dom jest dobrze, ładnie utrzymany. Nie jest jakiś tam super, są dwa pokoje.
I tak wiesz, idąc po schodach, czy tam jadąc windą, to co ty mówiłeś tam o jakichś kebabach, czy jak to się tam nazywało?
A, to miała być przykrywka do tych wszystkich interesów, tylko to się tak trochę poplątało.
Operacja kebab, tak?
Tak, dokładnie. Operacja kebab polega na tym, że robimy z siebie szarych obywateli tak naprawdę, którzy no nic nie wiedzą, tylko handlują kebabami, nie? Czyli wyrobami mięsopodobnymi.
Okej.
Z jakimiś tam dodatkami. Przy czym mielibyśmy trochę czasu na planowanie, plus hajs by przychodził, nie?
Spoko, spoko.
Dobra, w każdym razie dojechaliśmy już tam chyba, tak?
No tak, już weszliście do mieszkania.
No. Odstawiam większość rzeczy swoich.
No ja też gdzieś tam ładnie w drugim pokoju. Jest jakiś drugi pokój czy coś?
Są dwa pokoje, no.
Okej, to ja tam się w drugim pokoju rozkładam.
No ja w tym pierwszym.
Szukam jakiejś skrytki, jak to ja. Gdzie można coś skitrać.
No skrytek tu raczej nie ma, no. Szafa jest. Jakieś dwie szafki stoją, łóżko.
Okej, dobra. To gdzieś tam pod łóżko schowam torbę.
Ja muszę na 3 minutki przerwać, panowie.
Okej.
Okej. To zatrzymaj nagrywanie.
Powoli kończymy.
No.
Dobra, jesteście w tym mieszkaniu. Wzięliście, że tak powiem, po pokoju. No, rozpłaszczyliście się.
Mhm. No to ja zostawiam większość rzeczy swoich. Biorę ze sobą kasę i Magnuma. No i Dajlunga do drugiej kieszeni, tak na wszelki wypadek. I wychodzę na dwór z kluczykami do Camaro i zamykam je.
Okej.
No. To wracam do domu i dzwonię, bo rozumiem, że mam numer do właściciela tamtego mieszkania.
Tak, tak.
No i wymawiam umowę o mieszkanie plus tam mogę mu dać 200 za naprawy czy coś.
No, domagał się przez telefon. Generalnie jest... Nie sądził, że wynajmował mieszkanie takim draniom, takiemu draniowi.
Pan się uspokoi, oddam panu za szkody i mieszkanie jest pańskie, nie chcę go więcej na oczy widzieć.
Mam nadzieję.
Ja też.
No.
No i się tam... Znaczy przyślę kogoś czy coś.
Nie no, to będziesz musiał tam się pojawić kiedyś, nie?
Okej, no to tam mówię, że się pojawię kiedyś tam. I się rozłączę.
Okej.
No i ja na tym kończę chyba moją historię dzisiejszą. Tam nie wiem, co tam jeszcze Blade robi.
Okej. To ja w sumie też mogę zadzwonić. Tylko że ja nie tak grzecznie. Po prostu wydrę mordę na faceta, że zginęło mi pełno rzeczy, że kończymy umowę, bo w takich warunkach się żyć nie da, wiesz. Że stukniesz, to ci korniki ze ścian wypadają.
Mówicie, nie mój problem, że się szlajacie po nocy. Jak spać, jak normalnie obywatele iść do pracy.
No nie. Ja się denerwuję. Kończę umowę i nie chcę człowieku cię więcej na oczy widzieć. Opylę ci ten... Bo w sumie jaki jest miesiąc?
Depozytu też nie odzyskasz.
Słucham?
Depozytu też nie odzyskasz.
Właśnie tak, który to jest miesiąc? Znaczy, jakim miesiącu i mniej więcej jaki dzień?
Grudzień. Trzeci.
A gdzie? 3 grudzień.
Tak jest.
To mówię, że za tamten miesiąc mu jeszcze zapłacę tak jak było w umowie i nic więcej.
No i obym więcej takich jak wy, jak ty nie miał
O, ciekaw jestem, jakby się pan czuł, jakby pana okradli. Pół pańskiego dobytku. Weź się, facet.
Jakbyś nie szlajał po nocy, to by cię nikt nie okradł. Jakbyś spał w domu jak człowiek.
Ta, to zarżnęliby mnie jak barana. Dobra, ja się rozłączę. W sumie nie wiem, czy on wie, co to jest baran. Albo czy ja wiem, co to jest baran.
No, macie jakieś tam pojęcie. Widziałeś w telewizji.
<laughs> Wszystko w tej telewizji. Wszystko.
Kebabów nie ma, bo nie wiesz, co to kebab jest.
Ah, god damn it.